W Pepco pojawiło się dużo nowości i świątecznych, i zwykłych dekoracji, także zapraszam Was dzisiaj na przegląd. Zaczniemy od tych zasłon. Zobaczcie, one są w przepięknym kolorze. Tutaj w zestawie są dwie sztuki i one kosztują 80 zł. Ogólnie uważam, że cena, słuchajcie, jest rewelacyjna z tego względu, że zazwyczaj 80 zł płacimy za jedną sztukę takiej zasłony. One mają wymiar 135 na 260 i wykonane są z poliestru. Tutaj mamy, zobaczcie, takie piękne słoiczki. Były już te w zielonym kolorze, natomiast teraz za 25 zł pojawiły się te jeszcze w białym z tymi listkami. Fajnie one się komponują z tą złotą pokrywką, wyglądają prześlicznie. Tutaj mamy też nowe zapachy. Zobaczcie, jak luksusowo wyglądają. Słuchajcie, te zapachy z Pepco sprawdzają się naprawdę genialnie, także bardzo Wam je polecam. Ten zestaw kosztuje 40 zł. Tutaj obok mamy drugi zestawik. Ten jest powiększony. Zobaczcie, macie te patyczki, olejek zapachowy. One kosztują 35 zł. Te wazony są śliczne. One, zobaczcie, jak ładnie się mienią. Kosztują 30 zł. Ten jest taki większy. Fajnie ma tak wyżłobione uchwyty, żeby fajnie było, można było go złapać. Tutaj mamy taki wazonik jeszcze na pojedynczego kwiatuszka, powiedzmy, 25 zł, ale też bardzo ładnie jest w takim fajnym, słuchajcie, tęczowym odcieniu. No i troszkę też już jest świątecznych dekoracji. Zobaczcie, pojawiły nam się już świąteczne akcesoria kuchenne. Te rękawice kosztują 6 zł. Mamy też, zobaczcie, w innych kolorach. Zaraz Wam pokażę. Mamy takie jeszcze fajne zielone z reniferkami. No i ręczniczki, tu są 3 sztuki za 15 zł. Zielony, czerwony i biały, takie typowo świąteczne. Ok, no to chodźcie teraz ze mną na tą najważniejszą część, na którą najbardziej czekałyście. Ja też na to, słuchajcie, bardzo czekałam. I to na pewno nie jest jeszcze cała kolekcja, która pojawi się w Pepco. To są, słuchajcie, początki, ale bombki są rewelacyjne. Tutaj mamy 4 sztuki za 5 zł, a słuchajcie, było ich 6, ale widocznie ubyło, dlatego je przecenili. Tutaj mamy jeszcze za 7 zł takie bordowe, zobaczcie, srebrne, do wyboru, do koloru, ich jest 6 sztuk w zestawie. Lampki choinkowe.
W cenie 25 zł. Dobra, odkładamy to. Tutaj mamy takie fajne, zobaczcie, na balkon bądź na ogrodzenie za 15 zł, 50 lampek i one są zasilane bateriami. I tutaj szerokość całej tej dekoracji to jest 500 centymetrów. Tutaj jakaś taka ścianka nam się wyłania. Zobaczcie, kosztuje 50 zł. Tutaj macie 192 lampki i to jest taka jakby ściana lampkowa. Ja chciałam tutaj sprawdzić, w jakiej to jest, jaki metraż jest tej całej dekoracji, ale tu nie znalazłam informacji nigdzie. Zaraz tutaj zobaczymy jeszcze. Czekajcie, zaraz tu z boku gdzieś znajdziemy tą informację. Już szukamy jeszcze z boku, zobaczymy, gdzieś będzie na pewno zaraz tabelka. Sprawdźmy jeszcze tą. Tutaj mamy 220 lampek LEDowych, 70 zł. Tutaj też nie ma z tyłu metrażu. Tamta ma około 10 metrów, słuchajcie. A tą sprawdzimy. Ta ma ogólnie 17 metrów, ale 7 metrów jest lampek. A reszta to wiecie, no, kabel. Zobaczcie, jakie ładne dekoracje się też pojawiły. Tu mamy za 4 zł taki wianuszek. Jest też, zobaczcie, obok w takim bardziej złotym odcieniu. To są takie zawieszki. Myślę, że idealnie będą się komponowały gdzieś tam wieszając gdzie chcecie w domu, jak i na choince. Tutaj mamy takie wiewióreczki. One kosztują 8 zł. Co tutaj jeszcze? Tutaj taka jarzębina, słuchajcie, nam się wyłoniła na takiej gwieździe. Słuchajcie, uważam, że to jest teraz idealny czas, zadyszkę ona jest, żeby zacząć już sobie dekorować dom, ponieważ stopniowo, wiecie, potem nagle to jest dosyć duży wydatek, 8 zł te serduszka, a tak stopniowo można sobie już przygotowywać różne dekoracje i to jest fajne właśnie w tym, że w tych sklepach te dekoracje pojawiają się wcześniej, bo możemy to zrobić na spokojnie, nie nadszarpując nagle budżetu. 4 zł kosztuje to serduszko. Tutaj mamy takie sople za 8 zł. To są 4, słuchajcie, w zestawie. One są takie świecące, brokatowe, jak widzicie. Natomiast tutaj mamy już czubki. Ten kosztuje 3 zł. Powiem Wam, że ceny tych dekoracji są naprawdę rewelacyjne.
3 zł za taki róg to uważam, że to nie jest drogo. Podzielcie się oczywiście w komentarzach, co Wam się najbardziej z tego wszystkiego podoba i oczywiście dajcie znać 4 zł, czy już zaczynacie dekorować swoje domy na święta. Tutaj mamy za 2 zł jeszcze gwiazdę. Jednorożec za 4 zł. A tutaj po prostu macie takie zawieszki, jakbyście chciały jakieś bombki, haczyki, w sensie 3 zł kosztuje całe opakowanie. No i tak to tutaj się wszystko prezentuje. Na dole mamy, tutaj macie jeszcze jakieś łańcuszki, zobaczcie, takie kuleczkowe o różnej one są długości i one są mniej więcej w cenie 4-6 zł w zależności od długości. Natomiast tutaj niżej mamy choineczki. Zobaczcie, ładna jest ta zielona, 25 zł, aczkolwiek bardzo mi się podobają też te złote i srebrne. Uważam, bo wiecie, to też zależy od tego, jaki macie w domu wystrój. Ja akurat mam raczej wszystko w takim srebrnym kolorze i w srebrnych odcieniach, więc uważam, że u mnie idealnie by pasowała właśnie ta srebrna. No ale to wiadomo, zależy, w jakim stylu macie urządzony dom, dlatego macie do wyboru, do koloru. To są chyba świeczki, aczkolwiek Wam powiem, że tak piękne robią te wszystkie świeczki, że szkoda je wręcz odpalać. 15 zł. I tutaj mamy znowu taką świąteczną dekorację. To jest kolekcja świąteczna, to jest taka świeczuszka za 30 zł, bądź zapach, słuchajcie, sama nie wiem w sumie, co to jest. Tutaj mamy różne kwiatki, one kosztują 5 zł. To Wam chciałam pokazać, tylko kurde, ktoś jarzębinę znowu. O, ktoś mi tutaj jarzębinę położył. Zaraz Wam pokażę osobno ceny tych dekoracji. Ta jarzębinka kosztuje 7 zł, która mi nieszczęsna spadła, ale słuchajcie, jeszcze to tutaj z takim imitacją takiego śniegu 20 zł. No i u góry już też mamy różne takie bałwankowe dekoracje, 12 zł. Zobaczcie, jakieś liczne niedźwiadki. Tutaj mamy choineczki, świeczki. No i powiedzcie, że nie żal by było ją odpalić za 20 zł. Wianuszki. Te są spoko. Fajnie będzie wyglądał moim zdaniem właśnie powieszony na drzwiach, słuchajcie. Jeżeli to praktykujecie, to on jest bardzo ładny, 25 zł. Akurat idealny do drzwi, bo są też inne, ale one też wydają mi się takie bardziej domowe już niż takie do powieszenia właśnie na drzwiach wejściowych. Tutaj mamy znowu sopelki, one kosztują 8 zł. No i zobaczcie, jaką mi piękny lampionik świąteczny z jarzębinką za 30 zł.
Bombki, słuchajcie, w Pepco są totalnym odlotem. Tutaj macie wszystkie te, które Wam teraz pokazuję, są za 7 zł, różne wzory. Te ostatnie już z takimi bardziej kolorowe, dwukolorowe już 15 zł kosztują. Tutaj mamy znowu za 8 zł, ale zobaczcie, jakie piękne. One mają takie listki włożone w środku i słuchajcie, jeszcze do tego wysypany śnieg. Po prostu są genialne. Te są po 4 zł, te zestawy 6 sztuk i macie różne kolory. Także no nie powiecie mi, 4 zł za zestaw takich bombek to nie jest drogo. Tutaj mamy takie z taką srebrną już, to jest taka srebrna dekoracja, nie wiem jak to nazwać, bombka po prostu taka, wiecie, jakby pusta. W środku tych dekoracji między listkami jest pusto. I mamy też do tego złote. Tutaj mamy takie z takim suszem w środku. One kosztują 15 zł. Zobaczcie, jak się prezentują. Coś też z klasyki znowu. Tutaj mamy za 7 zł zestaw 6 sztuk. One są bardziej błyszczące i mniej błyszczące. Ale co ja Wam chcę pokazać? Słuchajcie, zobaczcie to, jak to ładnie wygląda. Tutaj macie kubeczek, pół jabłuszka i takiego jakby donata. On kosztuje 30 zł. Kolejna rzecz to są te bombki. Słuchajcie, zobaczcie, jakie piękne są te w pastelowym różu. 20 zł. Tutaj macie też srebrne, są czerwone, są beżowe. I jeszcze muszę Wam pokazać to obok. Zobaczcie, co tutaj się schowało. Mamo, jakie cudo. Ona jest przepiękna, słuchajcie. No po prostu jest przepiękna. Taka ręcznie robiona, słuchajcie. No po prostu cudeńko. Już Wam pokazuję cenę. Ona kosztuje 10 zł. Słuchajcie, musi się znaleźć na mojej choince. Tutaj mamy jeszcze drugą, nieprzeźroczystą po prostu, ale w ten sam deseń też za dyszkę. No i tutaj takie posypane takim brokacikiem. No piękne po prostu. Macie fiolet, macie jasny róż. One kosztują 50 zł. No są drogie, ale słuchajcie, naprawdę są tego warte. Tutaj mamy jeszcze złote, zobaczcie. No i co tutaj jeszcze? O, słuchajcie, o tych właśnie wianuszkach Wam mówiłam. 30 zł. Te są już takie stricte świąteczne. Znaczy tamte też, ale wiecie, te już są takie naprawdę, uważam, że fajnie będą się komponowały też w domu właśnie w różnych miejscach. 30 zł. Chyba że wolicie, no bo wiadomo, to rzecz gustu. Ja osobiście na drzwiach wolałabym mieć tamten taki z gałązkami. I to z mojej strony tyle, słuchajcie. Czekamy na następne przeglądy, bo będę pokazywała na bieżąco Wam nowości. Do zobaczenia w następnych przeglądach.